To już jest chyba seria na kanale, a jak nie jest, to powinna, powinna. Seria z cyklu Jestem dzbanem, bo regularnie co jakiś czas zdarza się, że zrobię coś głupiego i tak oto dzisiaj, słuchajcie, nagrałem dla was odcinek z Kingdom Rusha, e, z Kingdom Rush Alliance, ponieważ wyszedł nowy dodatek, pisaliście mi, żebym to nagrał i właśnie montuję ten film i e, zobaczcie, tak to mniej więcej wygląda, że e, moja kamera jest w miejscu, gdzie są przeciwnicy. Moja kamera zasłania część mapy, dość kluczową część mapy w jednym z poziomów i ja to już wrzucę, bo szkoda mi wyrzucać materiał czterdziestominutowy, plus też uważam, że wiecie, mógłbym to nagrać jeszcze raz, ale wtedy nie byłoby takich moich pier- takiej mojej pierwszej rzeczywistej reakcji na to, co się na tej nowej mapie wydarzyło, więc i tak to wrzucę, ale powiem wam i słuchajcie jeszcze, co ja mówię na tym filmie. Widzicie, co się dzieje? Widzieliście, co ci paladyni zrobili? Nikt nie widzi, Filip, co ci paladyni zrobili. Ten film wleci dzisiaj o szesnastej, bo szkoda mi go wyrzucać, ale